Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Krótkie omówienie książki Nadeszło Królestwo Tysiąclecia. Jak widzicie wizję tysiącletniego królestwa? Niektórzy ludzie myślą o niej bardzo dużo i mówią, że tysiącletnie królestwo przetrwa 1000 lat na ziemi. Więc jeśli starsi członkowie Kościoła nie są małżeństwem, czy muszą się pobrać? Moja rodzina nie ma pieniędzy. Czy powinienem zacząć zarabiać pieniądze? Czym jest tysiącletnie królestwo? Czy wiecie? Ludzie są ślepi i cierpią wielką próbę. W rzeczywistości tysiącletnie królestwo jeszcze oficjalnie nie przybyło. Na etapie czynienia ludzi doskonałymi tysiącletnie królestwo jest jedynie początkiem. W czasie tysiącletniego królestwa, o którym mówi Bóg, człowiek będzie udoskonalony. Wcześniej mówiono, że ludzie będą jak święci i będą stali mocno w ziemi Sinim. Tylko wtedy, gdy ludzie zostaną udoskonaleni, kiedy staną się świętymi, jak mówi Bóg, nastąpi tysiącletnie królestwo. Kiedy Bóg czyni ludzi doskonałymi, oczyszcza ich, a im są czystsi, tym bardziej udoskonaleni przez Boga. Kiedy nieczystość, buntowniczość, sprzeciw i cielesne rzeczy w tobie zostaną wyrzucone, kiedy zostaniesz oczyszczony, wówczas będziesz umiłowany przez Boga. Kiedy zostaniesz udoskonalony przez Boga i staniesz się świętym, będziesz w tysiącletnim królestwie. Teraz jest wiek królestwa. W wieku tysiącletniego królestwa ludzie będą polegać na słowach Boga, aby żyć, i wszystkie narody staną pod imieniem Boga. I wszyscy przyjdą, aby przeczytać Słowa Boże. W tym czasie niektórzy będą dzwonić przez telefon, inni będą używać faksu, użyją wszelkich dostępnych środków, aby uzyskać dostęp do słów Bożych. A wy również będziecie pod słowami Bożymi. Wszystko to dzieje się, gdy ludzie stają się udoskonaleni. Dzisiaj ludzie stają się udoskonaleni, oczyszczeni, oświeceni i prowadzeni przez słowa.
To jest wiek królestwa. Jest to etap doskonalenia ludzi i nie ma on związku z wiekiem tysiącletniego królestwa. W wieku tysiącletniego królestwa ludzie będą już udoskonaleni, a zepsute usposobienie w nich zostanie uczynione czystym. W tym czasie słowa wypowiedziane przez Boga poprowadzą ludzi krok po kroku i odsłonią wszystkie tajemnice dzieła Bożego, od czasów stworzenia aż do dzisiaj. A Jego słowa opowiedzą ludziom o działaniach Boga w każdym wieku i każdym dniu, o tym, jak wewnętrznie prowadzi On ludzi, o dziele, które wykonuje w sferze duchowej oraz powie im o dynamice sfery duchowej. Tylko wtedy będzie to naprawdę wiek słowa. Teraz jest tylko stanem początkowym. Jeśli ludzie nie zostaną udoskonaleni i nie staną się czyści, nie będą mogli żyć 1000 lat na ziemi, a ich ciało nieuchronnie rozpadnie się. Jeśli ludzie staną się czyści w środku i nie będą już z szatana oraz ciała, wtedy pozostaną przy życiu na ziemi. Na tym etapie wciąż jesteś ślepy. A wszystko, czego doświadczasz, to kochanie Boga i składanie Mu świadectwa na każdy dzień, w którym żyjesz na ziemi. Tysiącletnie królestwo nadeszło. Jest proroctwem, jest analogiczne do przepowiedni proroka, takiej, w której Bóg prorokuje, co stanie się w przyszłości. Słowa, które Bóg mówi w przyszłości oraz słowa, które mówi dziś, nie są takie same. Słowa przyszłości poprowadzą wiek, podczas gdy słowa, które mówi dzisiaj, doskonalą ludzi, oczyszczają ich i rozprawiają się nimi. Wiek słowa z przyszłości różni się od wieku słowa dzisiaj. Dzisiaj wszystkie słowa wypowiedziane przez Boga, niezależnie od tego, w jaki sposób, są po to, aby ludzie byli udoskonaleni, aby uczynić czystym to, co jest w nich brudne, oraz uczynić ich świętymi i sprawiedliwymi przed Bogiem. Słowa wypowiedziane dzisiaj oraz słowa wypowiedziane w przyszłości są dwiema odrębnymi rzeczami.
Słowa wypowiedziane w wieku królestwa mają sprawić, że ludzie wejdą we wszystkie szkolenia, aby we wszystkim doprowadzić ludzi do właściwej drogi, by wydalić wszystko, co w nich nieczyste. Tak właśnie czyni Bóg w tym wieku. Tworzy On fundament swoich słów w każdym człowieku. On czyni słowa życiem każdego człowieka i używa swoich słów, aby oświecać oraz prowadzić ludzi wewnętrznie w każdej chwili. A kiedy nie pamiętają o Bożej woli, słowa Boże będą w nich, aby ich upominać i dyscyplinować. Dzisiejsze słowa mają być życiem człowieka. Bezpośrednio zapewniają wszystko, czego człowiek potrzebuje. Wszystko, czego brakuje ci w środku, jest zapewnione słowami Bożymi. A wszyscy, którzy przyjmują słowa Boga, są oświeceni przez jedzenie i picie Jego słów. Słowa wypowiedziane przez Boga w przyszłości kierują ludźmi całego wszechświata. Dziś te słowa są używane tylko w Chinach i nie reprezentują tych wypowiadanych w całym wszechświecie. Bóg przemówi do całego wszechświata dopiero gdy nadejdzie tysiącletnie królestwo. Wiedzcie, że wszystkie słowa wypowiedziane dziś przez Boga mają na celu udoskonalenie ludzi. Słowa wypowiedziane przez Boga na tym etapie są po to, aby zaspokoić ludzkie potrzeby, a nie po to, aby pozwolić ci poznać tajemnice lub zobaczyć cuda Boga. To, że mówi za pomocą wielu środków, ma na celu zaspokojenie potrzeb ludzi. Wiek tysiącletniego królestwa jeszcze nie nadszedł. Wiek tysiącletniego królestwa, o którym się mówi, jest dniem Bożej chwały. Po zakończeniu dzieła Jezusa w Judei, Bóg przeniósł swe dzieło do Chin kontynentalnych i stworzył inny plan. On wykonuje w was inną część swojego dzieła. On dokonuje dzieła czynienia ludzi doskonałymi poprzez słowa oraz używa słów, aby sprawić, że wielu ludzi będzie cierpieć, a także zdobędzie dużo łaski Bożej. Ten etap dzieła stworzy grupę zwycięzców. Po tym, jak uczyni tę grupę zwycięzców, będą oni mogli świadczyć o jego uczynkach, będą mogli urzeczywistniać to, co realne, faktycznie go usatysfakcjonować i być lojalnym wobec niego do śmierci. A w ten sposób Bóg zostanie uwielbiony.
Kiedy Bóg zostanie uwielbiony, kiedy uczyni tę grupę ludzi doskonałymi, będzie to wiekiem tysiącletniego królestwa. Jezus był na ziemi przez 33,5 roku. Przyszedł wykonać dzieło ukrzyżowania, a przez ukrzyżowanie Bóg zyskał jedną część chwały. Kiedy Bóg przyszedł w ciele, był w stanie być pokorny oraz skryty i mógł znieść ogromne cierpienie. Chociaż był On samym Bogiem, wciąż znosił każde upokorzenie i każde zło oraz doznał wielkiego bólu, gdy został przybity do krzyża, aby dopełnić dzieło odkupienia. Po zakończeniu tego etapu dzieła, chociaż ludzie widzieli, że Bóg zdobył wielką chwałę, nie była to cała Jego chwała. Była to tylko jedna część Jego chwały, którą otrzymał od Jezusa. Chociaż Jezus był w stanie znieść każdą trudność, być pokornym i skrytym, aby zostać ukrzyżowanym dla Boga, Bóg zyskał tylko jedną część swojej chwały, a Jego chwała została zdobyta w Izraelu. Bóg wciąż ma inną część chwały. Przyjście na ziemię, aby rzeczywiście pracować i stworzyć doskonałą grupę ludzi. Na etapie pracy Jezusa dokonywał On pewnych nadprzyrodzonych rzeczy. Ale ten etap pracy nie był bynajmniej tylko po to, aby czynić znaki i cuda. Chodziło przede wszystkim o to, aby Jezus mógł cierpieć oraz być ukrzyżowanym dla Boga, żeby Jezus był w stanie ponieść ogromny ból, ponieważ kochał Boga i aby nadal gotów był poświęcić swoje życie dla woli Bożej, chociaż Bóg go porzucił. Po tym, jak Bóg zakończył swoje dzieło w Izraelu, a Jezus został przybity do krzyża, Bóg został uwielbiony i złożył świadectwo przed szatanem. Nie znasz ani nie widziałeś, jak Bóg stał się ciałem w Chinach. Więc jak możesz zobaczyć, że Bóg został uwielbiony? Kiedy Bóg dokonuje w was wielu podbojów, a wy pewnie stoicie, to ten etap dzieła Boga odnosi sukces. I jest to częścią Bożej chwały.
Widzicie tylko to, a jeszcze nie jesteście udoskonaleni przez Boga. Musicie jeszcze całkowicie oddać swoje serce Bogu. Trzeba jeszcze całkowicie ujrzeć tę chwałę. Widzicie tylko, że Bóg już podbił wasze serca, że nigdy nie możecie Go opuścić i podążycie za Bogiem do samego końca. A wasze serca się nie zmienią, a to jest chwała Boga. W czym widzisz chwałę Boga? W efektach Jego pracy u ludzi. Ludzie widzą, że Bóg jest tak wspaniały, mają Boga w swoich sercach i nie chcą Go opuścić. A to jest chwała Boga. Kiedy rodzi się siła braci i sióstr z kościołów oraz kiedy mogą oni kochać Boga ze swych serc, widzieć najwyższą moc dzieła wykonanego przez Boga, niezrównaną moc Jego słów, kiedy widzą, że Jego słowa niosą autorytet i że może On rozpocząć swoją pracę w mieście duchów Chin kontynentalnych, kiedy choć ludzie są słabi, ich serca kłaniają się przed Bogiem i są gotowi przyjąć słowa Boga. A także, kiedy choć są słabi i niezdolni, są w stanie zobaczyć, że słowa Boże są tak wspaniałe i tak godne ich umiłowania, to wówczas jest to chwała Boga. Kiedy nadejdzie dzień, w którym ludzie zostaną udoskonaleni przez Boga i będą w stanie podporządkować się Jemu, a także całkowicie będą posłuszni Bogu i pozostawią swe perspektywy oraz los w rękach Boga, wtedy druga część Bożej chwały zostanie całkowicie pozyskana. To znaczy, kiedy dzieło praktycznego Boga zostanie całkowicie zakończone. Jego dzieło na kontynencie chińskim dobiegnie końca. Innymi słowy, kiedy ci, którzy zostali predestynowani i wybrani przez Boga, staną się doskonali, Bóg zostanie uwielbiony. Bóg powiedział, że przyniósł drugą część swojej chwały na wschód, ale jest to niewidzialne gołym okiem. Bóg przyniósł swe dzieło na wschód, przybył na wschód, a to jest chwała Boga. Dzisiaj, mimo że Jego dzieło nie zostało jeszcze ukończone, ponieważ Bóg zdecydował się na dzieło, to na pewno się ono dokona. Bóg zdecydował, że dokona tego dzieła w Chinach i postanowił uczynić was pełnymi. W ten sposób Bóg nie daje wam wyjścia, podbił On już wasze serca.
A ty musisz iść dalej, czy tego chcesz, czy nie. A kiedy jesteście pozyskani przez Boga, Bóg jest uwielbiony. Bóg nie jest jeszcze dzisiaj w pełni uwielbiony, ponieważ wciąż nie zostaliście udoskonaleni. I chociaż wasze serca powróciły do Boga, w waszych ciałach wciąż jest wiele słabości. Nie jesteście zdolni zadowalać Boga. Nie potraficie zważać na Jego wolę i jest w was wiele negatywnych rzeczy, których musicie się pozbyć.